Cześć wszystkim, jestem Adrian z kanału Kiedy Gramy. Zagramy jutro, czyli w sobotę od godziny piętnastej do dziewiętnastej w Mediatece w gry planszowe, które dla Was przygo-, przy, przy, przygotowałem. Mamy Small Worlda, mamy Zombicide'a, to będą dwa duże stoły, gdzie możecie z-, poznać zasady. Mamy też nowości od Galak-, Galakty, czyli Cyklady. Mamy coś dla najmłodszych. Mamy też coś klasycznego, czyli zam-, Zamki Burgundii. Mamy też Wsiądź do pociągu i coś dla doświadczonych graczy, Ład Chaosu i Erę Innowacji. Zapraszamy serdecznie do, med-, do, do Mediateki, jeżeli chciałbyś zacząć swoją przygodę z planszówkami albo już grasz. Nie bój się tego, m, z-, jestem tutaj po to, żeby pokazać Ci zasady, wytłumaczyć wszy-, wszystko. Zapraszam Cię do wspólnej zabawy e, w sobotę w Mediatece od godziny piętnastej do godziny dziewiętnastej. Serdecznie zap-, zapraszamy.